<laughs> Siemanko, orzełki, au. Poznajemy? Poznajemy? Bielawa, środkowa. Plac Wolności tam. Tam Plac Wolności. Tutaj, gdzie idziemy? Do Bebsona. <clears throat> Do Bebsona. Gdzieś tutaj. Ostatni raz tutaj byłem, to było wiele lat temu. Wiele, wiele lat temu. Ale tu się jakoś szło. Tutaj, tutaj. Tutaj, tak. Tu powinno być po prawej. Ta. Widzimy? Jest Bebson. Idę się zobaczyć z Bebkiem i starszym Bebkiem. Młodszy, mam nadzieję, że też przyjechał, Tomek. Ale ten. Zaraz kończę szluga. Kończę szluga. Zaraz wchodzę. Zaraz tam wchodzę. Zaraz po wejściu tam będę gasił, wygaszamy, wygaszamy i ten. Muszę z młodymi kotami, co tutaj przychodzą, porozmawiać. <coughs> Te niedobre szlugi. Ale trochę dymku na płuca to się przyda. A jeszcze prawie nikogo. Au! Jest Bebson, au! Au, orzełki. Siemanko, brawo. Siemanko, mordeczko. Zajebiście. Trafiłem. Widzimy, widzimy wszyscy. To. Gdzie mu Sławka u Bebsona. To. Zajebiście. Tutaj cała Bielawa trenuje. Trzymajcie się, au.